Twórcy Minecrafta słyną z dziwnych pomysłów. Im bardziej pokręcone, tym więcej viewsów przyniosą. Od kopania w prostej linii przez setki godzin, poprzez eksperymenty z TNT, aż po popularne w ostatnim czasie 100 dni w Minecraft. Dzisiaj przedstawię wam 20 najdziwniejszych challenge'y w Minecraft, jakie przyszły do głowy twórcom. Próg łapek na ten odcinek to 10 koła w 24 godziny i standardowo szykuję dla was kolejny materiał, także zachęcam do zostawiania. Kopanie w linii prostej. Jeden z tych challenge'ów, które nie wymagają od twórców zbyt wielkiego zaangażowania. Odpalasz gierkę, wybierasz kierunek i kopiesz. Lista twórców, którzy zrobili to na swoich kanałach, jest naprawdę długa. Chociażby Wodzi, znany zagraniczny twórca, który w swoim dorobku ma nie tylko kopanie w linii prostej, ale także kilka sporych projektów na swoim świecie hardcore, do których jeszcze w tym odcinku wrócimy. Czy oczywiście z polskiego podwórka Nexe oraz Wojon. Totalnie dziwnymi challenge'ami są tak zwane Noob Normal Pro z Minecrafta. Z całym szacunkiem do wszystkich twórców, ale totalnie tego formatu nie ogarniam, choć nie mogę powiedzieć, że wszystkie, bo czasami trafiają się w nich giga ciekawe budowle, na przykład te z czołgami. A tak serio, widzowie, to challenge Noob vs Pro są totalnie do bani. A po co budować czołgi, jak można pograć w World of Tanks z N1 Teamem? Czemu warto? Po pierwsze, zagracie z całym N1 Teamem i może akurat wasza akcja trafi do odcinka. Gierka jest w pełni darmowa, a rejestrując się z mojego linku i używając kodu TANKMANIA dostaniecie czołg Premium Excelsior, 250 tysięcy kredytów na start, 7 dni premki i 3 czołgi do przetestowania. Tym razem zrobimy sobie event na Discordzie, żeby każdy miał szansę zagrać i wystąpić. Także pobierajcie już teraz tę gierkę, żeby nie zapomnieć, i wbijajcie na Discorda po więcej informacji. A czy ktoś mi wyjaśni, o co chodzi w biciu rekordów z sadzeniem drzew? Mam dwie teorie. Pierwsza to fakt, że minecraftowi youtuberzy niezwykle przejmują się problemami świata i chcą uświadomić widzów, jak dużym problemem jest wycinka drzew, ale to bardzo mało prawdopodobne. Jednak bardziej obstawiałbym, że to kolejny z dziwnych challenge'y, który nic kompletnie nie wnosi, jest totalnie nudny. No bo jak film z sadzenia prawie 3 milionów drzewek w grze komputerowej może być ciekawy? Ale żebyście nie usnęli, to teraz coś ciekawszego. Speedruny i przechodzenie Minecrafta to rzeczy, które w ostatnim czasie były w szczycie popularności. A jak coś jest na topie, to niektórzy, żeby nieco urozmaicić, wpadają na dziwne, ale chwytliwe rzeczy. Wisp postanowił, że spróbuje przejść Minecrafta, ale jako kurczak. No trzeba przyznać, że jest to wyzwanie, patrząc, że kurczak ma jedynie jedno serce życia. A co gdybym wam powiedział, że ktoś wpadł na pomysł hodowania kilofów w Minecrafcie? Nie przesłyszeliście się. Chłopy ogarnęły customowe kilofy i stwierdzili, że będzie można je po prostu uprawiać. Ale spokojnie, to jeszcze nie koniec kreatywności twórców minecraftowych, bo czas na tryb czy też challenge, który wygląda, jakby był dzieckiem Minecrafta i Terrarii, czyli Minecraft 2D.
ale nie do końca 2D. Zapierdzielasz sobie po świecie o szerokości jednej kratki i to tak naprawdę tyle. Czy to coś nadzwyczajnego? Zamysł całkiem ciekawy, ale raczej nic szczególnego, jeśli miałbym porównać to do przemierzania normalnych seedów w Minecraft, które potrafią zaskoczyć. Ale sam muszę przyznać, że temat na początku mnie bardzo zaciekawił. Podstawową metodą przemieszczania się w Minecrafcie jest chodzenie i nie mogło zabraknąć osoby, która podjęłaby się próby przejścia gry bez tego. I na taki pomysł wpadł Wodzi. Stwierdził, że jego wyzwaniem będzie próba przejścia gry, ale poruszał się będzie każdym innym sposobem, byle nie było to chodzenie. A jak masz w cholerę czasu i szukasz giga dziwnego challenge'u, to polecam ci przez 10 godzin rozmnażać krowy albo świnie czy inne zwierzęta. Po co? Nie mam zielonego pojęcia, ale wiem jedno, może to być bardzo niebezpieczne, a przekonał się o tym Gihita. Ale zanim weźmiecie się za rozmnażanie tysięcy krów, to zachęcam do zostawienia suba na tym kanale, a każdy, kto zasubskrybuje, skomentuje, zostawi łapę w górę, ma szansę na kolejnego już Minecrafta Premium lub PSC o wartości 100 zł, a zwycięzca z poprzedniego odcinka za moment będzie ogłoszony, także bądźcie czujni. Zarówno skakanie po pierdyliardzie bloków, jak i skakanie po redstone'ach oraz wcześniej wspomniane sadzenie drzewek to kolejne z dziwnych challenge'y w Minecraft, które należą do rodziny giga nudnych. Ale jak to mówią, montaż potrafi zdziałać cuda, a sam rozumiem, że są osoby, które po prostu lubią grindować i nie ma w tym nic złego. 100 dni chodzenia w Minecraft. Fakt, challenge z pewnością jest dziwny, ale przyznam, że odpowiednio zaprezentowany to całkiem ciekawa opcja. Niby tylko chodzisz, ale robisz to od samego startu i musisz jakoś przeżyć, omijać pułapki, w nocy chcą dojechać cię moby, a po kilku dniach jeszcze pojawią się wkurzające fantomy. To wcale nie musi być takie proste, na jakie się wydaje. Czy gierkę rytmiczną w Minecraft możemy zaliczyć do dziwnych challenge'y? Z pewnością w jakimś stopniu tak. Niecodziennie jest widzieć grę rytmiczną w Minecrafcie, ale co muszę przyznać, to oglądanie tego jest niezwykle satysfakcjonujące. Ciekawskich odsyłam do opisu, bo ze względu na prawa autorskie nie mogę wam tego w pełni zaprezentować. Wypierdzielanie całego świata przy pomocy TNT do bedrocka. I to z pewnością ciekawi wielu z was. Czy ten challenge jest dziwny? No dziwny, bo po co to robić? Ale muszę przyznać, że nie bez powodu wszystkie te eksperymenty z TNT w roli głównej cieszą się dużą popularnością w Minecrafcie. Wybuchy potrafią być spektakularne i wydaje mi się, że to jest ten główny powód. Na moment zostaniemy przy TNT, bo oprócz jako takich eksperymentów i wysadzania, Karl z ekipą stworzyli świat oparty na TNT. Pewnie nie oni, a ich programista, ale wiecie, o co mi chodzi. Nawet mała iskra na tym trybie może spowodować dwie rzeczy. Pierwsza, wypierdzielenie w kosmos Karla i jego ekipy.
Druga to spalenie kompa każdego z nich. Challenge to wyzwanie, więc jakim wyzwaniem jest speedrun, ale jak coś zrobimy, to rośnie nam życie. Tym dziwniejsze są te, w których powoduje to chociażby wybuch creepera, wykopanie bloku, czy hit hitów, obrażenia, jakie otrzymamy od każdego moba. Przecież to jest totalnie bezsensowne. Było sadzenie kilofów, a co gdyby kilofy były wielkie i w sumie wszystkie temy byłyby wielkie? Takie sytuacje też się zdarzają. Karl połączył to ze świetną rywalizacją o wykopanie jak największej ilości bloków i muszę przyznać, że to połączenie oglądało się zarąbiście. Ale nie zmienia to faktu, że jest to jeden z dziwniejszych challenge, jakie widziałem. Jeden ziomeczek przez 100 dni chodził, a ten przez 100 dni musiał zaliczyć deskę. Ale spokojnie, tytuł jest jeszcze piękniejszy. Przetrwałem 100 dni w Minecraft, ale codziennie padałem. Że co? To w końcu, byczku, przetrwałeś, czy się wyrąbałeś? Bo ni cholery tego nie rozumiem. Nie wiem, czy wiecie, ale od 103 dni na YouTubie ziomeczek prowadzi streamka z rozwalania bedrocka. Chyba kamiennym kilofem. Jego celem jest napierdzielanie w ten bedrock 365 dni. Cel tego przedsięwzięcia? Nieznany, ale z pewnością nie robi tego ręcznie. Jedni kopią bedrock, inni biegają, a G-Hita przez bite 10 godzin kopie wszystko, co spotka na swojej drodze. W sumie tak jak wcześniej wspominałem, miłośników grindowania w Minecrafcie nie brakuje, a odpowiednie przedstawienie nawet takiego challenge'u potrafi zaciekawić każdego widza. No i na koniec kwintesencja wszystkiego, co dziwne, czyli Baby Mode. Jest to nowy poziom trudności, który ma być łatwiejszy niż łatwy, jakkolwiek to brzmi. Dać wam przykład? Żeby nie połamać sobie minecraftowych rączek, to żeby wykopać drzewo, czy też ściąć drzewo, musisz podejść do niego, spojrzeć na nie i powiedzieć hej. Nie no, oczywiście świruję, to byłoby zbyt głupie i dziwaczne. Sam ten tryb jest dziwny. Żeby zebrać drewno, wystarczy po prostu na nie spojrzeć. Zaś kraftowanie rzeczy powoduje, że z automatu mają nakładane najwyższe enchanty. Bo w sumie czemu by nie? W końcu to baby mode. A wy dalej czekacie na ogłoszenie zwycięzcy Minecrafta Premium z poprzedniego odcinka? Tak się składa, że jego nick wisi w przypiętym komentarzu. Zwycięzcę proszę o zgłoszenie się do mnie na Discordzie. Jeśli znacie jeszcze dziwniejsze minecraftowe challenge, to śmiało podsyłajcie mi w komentarzach. Oczywiście przypominam o łapkowaniu i subowaniu kanału. Dzięki wielkie za oglądanie. Mówił Jam jest Jakub. Na razie, cześć!